Szybkie komunikaty.
I tutaj właśnie świetnie się zatrzymałeś przy szybkich komunikatach. W szybkich komunikatach mamy zdania, które chcesz powiedzieć.
Jestem zmęczony. O której wróci mama? Cofnij.
Jeszcze raz te wszystkie zdania.
Proszę coś innego.
Proszę coś innego możesz wybrać, jeżeli chcesz to powiedzieć, że chcesz robić coś innego. Co dalej możesz wybrać? Śmiało, naciśnij.
Jestem zmęczony.
Możesz wybrać, że jesteś zmęczony, albo zapytać, o której wróci mama.
O której wróci mama? Cofnij.
Teraz, Olaf, poczekaj, ja jeszcze raz powiem. Możesz wybrać trzy zdania do napisania. Proszę coś innego, powiedzieć jestem zmęczony, albo zapytać, o której wróci mama. Ty wybierasz.
Proszę coś innego.
Chcesz to wypowiedzieć zdanie, tak? Super, dobrze. Świetnie, Olaf. Czyli wybrałeś zdanie, chcesz nam powiedzieć, że poprosisz o robienie czegoś innego. Teraz napiszemy to zdanie, tak? Wyraz po wyrazie. Proszę coś innego. Czyli musisz, Olaf, dojechać do pola cofnij.
Jestem zmęczony. O której wróci mama? Cofnij.
Świetnie, zatrzymałeś się, bardzo dobrze. I teraz mamy...
Od A do H.
Chwileczkę, Olaf, ja teraz powiem, tak? Teraz musisz po prostu napisać te trzy wyrazy. Proszę coś innego. Ja tutaj mam, Olaf, to zdanie napisane i wydrukowane, ale Olaf, do takiej dobrej pracy musisz prosto usiąść, chłopie, wyprostować się. Olafie, no śmiało, usiądź prosto. Ja ci tutaj pomogę. Tak. Język chowany. Okej. Popatrz, Olaf. Trzy wyrazy. Proszę coś innego, tak? Takie trzy wyrazy muszą się znaleźć tutaj, w tym polu. Proszę coś innego. Dobrze. Piszemy je wyraz po wyrazie. Pierwszym wyrazem, które nas interesuje, jest wyraz proszę. Tam na początku słychać literę P. Tam na początku słychać P.
Od A do H. Od I do P.
Świetnie, zatrzymałeś się przy tym rzędzie. I wybierz odpowiednią literę.
I K L Ł N N, I, O, P.
Świetnie,
Wyjście.
Nacisnąłeś jeszcze raz, czyli spokojnie, Olaf, dojedź do literki odpowiedniej.
L, Ł, M, N, I, O, P.
Świetnie, widzę rękę w górze.
Wybrałeś literę P.
Wybrałeś literę P.
Wyrazy.
Dokładnie, teraz dojeżdżamy już, pamiętasz, do wyrazów, żeby wybrać odpowiedni wyraz.
Proszę.
Czy to ten wyraz?
Proszę.
To ten wyraz, czyli czekamy na potwierdzenie. Mamy, Olaf, popatrz, mamy pierwszy wyraz tutaj napisany proszę, tak? Ja już Ci pokazuję. Proszę. Następny wyraz to wyraz coś. Tam na początku słychać literę C.
Od A do H. Od I, od R do Ż.
Spokojnie. Poszukujemy literki C. W jakim to rzędzie ta litera, Olaf?
Wyraz, spacja.
No, wybierz rząd z literą C.
Pasek zadań. Od A do H.
To jest rząd od A do H. Sprawdzamy.
A. O. B. C.
Jest. Mamy tą literę, tak?
D. E. N. F. G. H. Wyjście. A. O. B. C.
Świetnie, widzę zatrzymanie.
Wybrałeś literę C.
Wybrałeś literę C. Co dalej?
Wyrazy.
Świetnie, zatrzymanie na wyrazach.
Chcę. Cię.
To nie te wyrazy.
Coś.
To ten wyraz, tak? Świetnie.
Czuję.
No, nie wiem jeszcze, Olaf.
Chcę cię.
Zatrzymaj się przy dobrym wyrazie.
Coś. Czuję. Chcę. Cię.
Proszę coś innego.
Coś. Czuję. Wyrazy. Spacja. Pasek od I do P.
To jeszcze raz dojedź do wyrazów, spokojnie.
Od R. Wyrazy.
Okej.
Chcę. Cię. Coś.
Świetnie, dokładnie to wyraz coś. Popatrz, Olaf. Proszę coś. Mamy dwa wyrazy i tutaj, i tu napisane. Ostatni nam został wyraz innego, tak? Proszę coś innego. No posłuchaj, Olaf. Posłuchaj teraz. Wyraz innego. Na początku słychać literę I.
Od A do H. Od I do P.
Czy to ten rząd? Świetnie.
I.
I ta literka od razu.
Wybrałeś literę I.
Wybrałeś literę I.
Wyrazy.
Wyrazy, świetnie, zatrzymałeś się przy wyrazach. I wybieramy wyraz odpowiedni.
Igła.
Igła.
Innego.
Innego. Świetnie, zatrzymałeś się przy odpowiednim wyrazie. Czekamy na potwierdzenie.
Od A do H.
Mamy, teraz poczekaj, Olafie. Mamy, mamy, mamy. Proszę coś innego.